Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj czwartek, czyli czwarty filar w projekcie Odmładzanie na surowo, czyli sprawność fizyczna. I dzisiaj temat siedzisz, krócej żyjesz. Mam nadzieję, że za momencik zobaczycie, że nadaję na żywo. Dzisiaj w trasie, ponieważ ostatnie dni w Polsce mam dużo zajęć i po prostu staram się i połączyć nasze tutaj spotkania codzienne 8:45, jak również załatwić jak najwięcej rzeczy, które wymagają mojej obecności tutaj. Także mam nadzieję, że zaraz zobaczycie, że nadaję na żywo. Dzięki za wszystkie paluszki i serduszka. No i mam nadzieję, że Was zaciekawię. Do dzisiejszego tematu chciałbym, żebyśmy na ten dzisiejszy temat, żebyśmy popatrzyli jakby z dwóch perspektyw. Jedna to oczywiście powrót do szkoły, o którym chcę jak najwięcej mówić dziś w tym tygodniu i w tym miesiącu generalnie. Czyli troszeczkę zastanowimy się nad WF-em, czy zajęciami fizycznymi, czy chyba to się nadal nazywa WF w Polsce, w szkołach, ale również jak to wpływa na całe nasze życie i jak to wpływa niestety na naszą starość pod kątem błękitnych stref, czyli miejsc na świecie, gdzie ludzie żyją dłużej, zdecydowanie dłużej od innych terytoriów. Jest 5 takich błękitnych stref na świecie i w tych strefach ludzie żyją z łatwością, dożywają 100 lat i więcej i tam generalnie żyją najdłużej żyjący ludzie na świecie. Co oni takiego robią w tej kwestii właśnie ruszania się? Dlaczego to będzie takie ważne? Dlatego, że wiele osób niestety nie rozumie, do czego nam to wszystko, te ćwiczenia i te zadania i ten ruch jest tak naprawdę potrzebny. Zacznijmy od tych dzieci. Z tego, co udało mi się przeczytać gdzieś tam na stronach, w szkole podstawowej od klasy chyba 4 do 8 mamy 4 godziny tygodniowo tych zajęć obowiązkowych, fizycznych, czyli WF-u. Młodsze klasy 3 lata i starsze, powiedzmy, roczniki już po 8 klasie mają 3 lata obowiązkowego ruchu. I z tego, co pamiętam, my chłopcy, i powiem to wprost, uwielbialiśmy zajęcia fizyczne. Uwielbialiśmy po prostu, bo można było pograć w piłę, czy można było do kosza powrzucać, czy można było po prostu wyżyć się. Mieliśmy mnóstwo w sobie energii i chciało się mieć te zajęcia fizyczne i chciałoby się jakby po prostu, żeby pół dnia to było w ogóle WF-u, a resztę pół dnia to najlepiej, żeby nas nie zanudzali tymi przedmiotami, które gdzieś tam były dodatkowo. I pamiętam to jak dzisiaj. Uwielbialiśmy to. Dodatkowo były jakieś SKS-y, zajęcia po szkole i tak dalej, i tak dalej. Ale dziewczynki, o ile dobrze pamiętam i pewnie to się nie zmieniło, wręcz unikały zajęć WF-u. Wręcz unikały, nie chciały się przebierać, wymyślały różne rzeczy. Czasami oczywiście były to rzeczy związane z już tymi powiedzmy pojawiającymi się miesiączkami i tak dalej, i tak dalej, ale bardzo często to było po prostu to, że dziewczyny nie chciały brać w tym udziału, bo dla nich to było bez sensu. To było po prostu, po co to się spocić, po co to latać, po co to się zmęczyć. Lepiej dobrze wyglądać przez cały dzień, a nie się przebierać w to i z powrotem. I tutaj był bardzo duży konflikt, ponieważ nikt nam nie wytłumaczył w młodych latach, po co nam są zajęcia fizyczne, do czego nam jest to w ogóle potrzebne. Nikt nam nie powiedział, że w naszym ciele mamy co najmniej dwa układy, w których znajduje się płyn, a wystarczyło to na początku, nie wiem, w pierwszej klasie podstawówki wytłumaczyć. Słuchajcie, człowiek jest tak zbudowany, że ma dwa płyny w środku. Jeden płyn to jest układ krwionośny, który ma swoją własną pompkę, która pompuje do 100 tysięcy razy dziennie, która przepompowuje krew, dostarcza wam tlen, pokarm i tak dalej. Ale mamy też drugi układ, który jest 2,5 raza większy, który nazywa się układem limfatycznym. I ten układ nie działa samoczynnie, a ten układ potrzeba poruszyć. Inaczej chorujesz, inaczej będziesz się starzeć, inaczej szybciej umrzesz i tak dalej, i tak dalej. Tylko powiedziano, że jest obowiązkowe, trzeba 4 godziny tygodniowo odbębnić tego WF-u. No i tak jak powiedziałem, chłopcy to lubili, a dziewczynki raczej nie. A z czasem dla wszystkich, czy większości ludzi wydaje się to bez sensu. W czasach kwarantanny i uczenia się z domu, w ogóle zajęcia fizyczne to była jakaś paranoja w ogóle uczenia. No bo jak można robić fikołki w domu? Ja nie wiem, takie dziecko zrobiłoby, nie wiem, 2 fikołki, uderzyłoby w głowę kaloryferem i kto później by odpowiadał za to dziecko? Także przez 2 lata upośledziliśmy nasze dzieci dodatkowo przez to, że po prostu traktowaliśmy uczenie dzieci jako taki niechciany obowiązek, a z drugiej strony taką parodię szkoły po prostu. Mam nadzieję, że to nigdy więcej nie powróci, chociaż wiem, że prawdopodobnie tak i to być może nawet w tym roku szkolnym. I dlaczego to jest takie ważne i dlaczego tak bardzo się nad tym skupiam? Ponieważ czego jaś się nie nauczy, tego jaś nie będzie umiał. I czym skorupka za młodu nasiąknie, tym na starość trąci. Jeśli szkoła nie spełni swojego obowiązku, aby nauczyć nas tego, że my musimy się ruszać, to my przez całe życie będziemy chorzy. Jeśli szkoła nie spełni swojego obowiązku, jeśli nauczyciel WF-u, czy nie wiem, wychowawczyni, czy ktokolwiek z nauczycieli, którzy mają nauczyć dzieci, do czego jest ruch, nie nauczy nas tego, to niestety będziemy chorzy. I to będziemy chorzy coraz bardziej.
Bo w dzisiejszych czasach ruch, no to już jest coś przestarzałego. Dzieci po szkole wracają do domu, siadają przed komputerem. Jaki ruch? Do czego ten ruch potrzebny? My jak żeśmy się nie wyganiali na WF-ie, no to przynajmniej żeśmy ganiali po tym podwórku. Wisieliśmy na trzepaku, graliśmy w piłę, po prostu aż do zajechania. A dzisiaj? Dzisiaj nie ma tego ruchu. Dzisiaj nie ma promocji w tym kierunku. I później się okazuje, że po pierwsze takie osoby, dzieci i później starsze już osoby są mało sprawne, szybko się męczą, mają niewyrobione pewne nawyki i nie są w stanie zadbać o swoje zdrowie, bo nie rozumieją, po co jest ruch fizyczny. A im starsi jesteśmy, tym mniej chce się nam ruszać. I do tego dochodzi jeszcze to, co kiedyś wam opowiadałem, że jesteśmy teraz społeczeństwem trzech krzeseł. Ja siedzę w tym momencie w samochodzie. Niektórzy siedzą w samochodzie z samego rana, jadą do pracy, później wracają do domu i siedzą w krześle samochodowym. Kiedyś, żeby coś wykonać, to trzeba było pójść do tej pracy, a nie dojechać samochodem. No ale taki mamy świat. Drugie krzesło mamy w pracy. Większość zadań, które dzisiaj ludzie wykonują, to są siedzące stanowiska. Zaczynając od, nie wiem, pani w jakimś urzędzie, czy to na poczcie i tak dalej, poprzez pracę przed komputerem, poprzez wykonywanie różnego rodzaju prac i zadań, które po prostu nakładają na nas siedzenie. I trzecie krzesło, wracamy do domu. Nic już nam się nie chce, bo jesteśmy zmęczeni, głównie psychicznie, bo tak naprawdę nie napracowaliśmy się fizycznie. Siadamy przed telewizorem i siedzimy znowu. Czy jesteśmy społeczeństwem trzech krzeseł? I teraz połączenie tych dwóch rzeczy, połączenie braku świadomej edukacji na temat WF-u i uczenia dzieci, po co jest ruch, później poprzez pracę, które wykonujemy, okazuje się, że skraca nam życie. Okazuje się, że mieliśmy teraz ostatnio społeczeństwo, które żyło długo i można było powiedzieć, że tak, ludzie żyją teraz na świecie, w historii świata najdłużej, ale to już minęło, bo to byli ludzie, którzy urodzili się tuż przed wojną i tuż po wojnie. Czyli moi dziadkowie na przykład, którzy do dzisiaj żyją. Dziadek ma 94 lata, babcia ma 93 lata. Oni żyją, dlatego że oni przez całe życie się ruszali. I ruszali się w naturalny sposób, a nie chodzili po jakichś durnych gymach. Ruszali się w naturalny sposób, bo tego wymagało od nich życie. I teraz dochodzimy do trzeciej części naszego spotkania, czyli do błękitnych stref. Jedną z najważniejszych cech, największych cech, która dotyczy błękitnych stref, jest to, że ludzie w tych 5 błękitnych strefach ruszają się w sposób naturalny do końca życia.
Nikt im nie odbiera żadnych zadań, sami sobie określają, co chcą wykonywać, ale to są najbardziej naturalne zadania, które człowiek mógłby i powinien wykonywać po to, aby oczyszczać swój układ limfatyczny, po to, aby zadbać o swoje mięśnie, układ kostny, po to, żeby zadbać o to, żeby w naszym ciele nie powstawał tłuszcz, od którego chorujemy i umieramy. I to są ludzie, którzy mają swoje własne ogródki, którzy na przykład tak jak w Ikarii czy w Sardynii mieszkają na takich wysokościach, że żeby pójść do sąsiada, to on musi się wspinać po schodach albo chodzić po stromej ścieżce. Oni przez całe życie się ruszają. Non stop muszą chodzić. Tam nie ma mowy o tym, że on siedzi. Tam trzeba cały czas się ruszać. A my niestety nie jesteśmy nauczeni tego. Może kiedyś mieliśmy to wpisane jakby w taki tradycyjny styl życia, ale z pokolenia na pokolenie ten tradycyjny styl życia odchodzi, a my niestety zamieniamy się w takie maszyny do jedzenia i do siedzenia i nie ma szans na to, żebyśmy dzięki temu, co robimy dzisiaj, żyli dłużej niż nasi dziadkowie. Nie ma takiej możliwości. Nie ma szans. Żadne suplementy, żadne maszyny, które są do skanowania, do testowania, do robienia po prostu różnych cudów na kiju, nie przedłużą nam życia, jeśli nie będziemy wykonywać naturalnego wysiłku fizycznego. I teraz podsumowując, bo chciałbym tutaj, wiesz, w tym temacie mogę powiedzieć Ci dużo więcej rzeczy, dlatego będziemy się spotykać w tych kwestiach i będziemy je omawiać. Myśmy ewoluowali w czasach, kiedy trzeba było przejść codziennie 8 mil, żeby znaleźć coś do jedzenia. Żeby znaleźć jakieś jagody, żeby znaleźć jakieś jedzenie. A nawet jeśli człowiek nauczył się już polować, albo dane mu to zostało, że trzeba upolować zwierzę, to wyobraźcie sobie, jak człowiek musiał się postarać, żeby takie zwierzę upolować, jakiegoś wielkiego knura albo jeszcze jakiegoś innego zwierzaka. Przecież to było całe planowanie, to trzeba było po pierwsze najpierw zabić to zwierzę, później trzeba było przytargać na plecach albo ciągnąć na jakichś sznurach, czy jakichś kołkach, czy jakichś innych rzeczach, żeby dopiero zjeść. A dzisiaj co? Wsiadł w samochód, podjeżdżasz do okienka, <laughs> podają jedzenie, podjeżdżasz do sklepu, zamawiasz przez komórkę, przywożą ci do domu, wnoszą ci na piętro. Stajemy się coraz więksi, coraz grubsi, jedzenie mamy na wyciągnięcie ręki, nie potrzebujemy o nic tak naprawdę zawalczyć. Jedyna rzecz, o której nas się wymaga, to żebyśmy za 38 dni nacisnęli na właściwy przycisk albo zaznaczyli w okienku właściwy znaczek.
Ostrzegam przed tym, że niestety zmierzamy w kierunku utopii. I jeśli się nie odwróci tej tendencji, jeśli nie zaczniemy od najmłodszych, nie zaczniemy im tłumaczyć, po co są ćwiczenia, po co są zadania codzienne do wykonania typu fizyczne, później nie nauczymy w pracy ludzi, żeby co 45 minut oderwali się od tej pracy i poćwiczyli, czy porobili przysiady, czy poskakali, czy po prostu różne rzeczy. Od kierowców to samo, że nie zatrzymają się raz na pół godziny, czy raz na 45 minut, żeby poćwiczyć, żeby rozruszać te mięśnie, to niestety przy wczesnej starości, która nas wszystkich dopadnie, w wieku 50, maksymalnie 60 lat, zostanie nam kilka lat życia, bo w naszym ciele będzie tyle toksyn, tyle tłuszczu, trucizny, że nasze ciało sobie nie poradzi z tym wszystkim i my po prostu umrzemy w swoim własnym gnoju. My po prostu umrzemy od nadmiaru toksyn. Nasze ciało nie poradzi sobie. Ani wątroba, ani nerki, ani żaden system oczyszczania naszego ciała nie poradzi sobie, jeśli nie będziemy mieli naturalnego ruchu wpisanego w nasze życie. A zatem, co wy na to, żeby projekt Odmładzanie na surowo nie było tylko projektem od jedzenia, od mądrego patrzenia na świat, ale też od tego, żebyśmy jak najczęściej się ruszali i mam nadzieję, że wszystko nam się uda zrobić, że w przeciągu najbliższych jednego tygodnia, maksymalnie dwóch, będziemy regularnie wszyscy razem ćwiczyć. Po to, żeby tego, co nas nie nauczono, abyśmy mogli się na nowo nauczyć. Mam nadzieję, że zachęcam Cię do tego. Mam nadzieję, że daję Ci sygnał, że warto porozmawiać, czy to ze swoim dzieckiem, może głównie z dziewczynkami, do czego potrzebny jest tam tak naprawdę dla nich sport, wychowanie fizyczne i że uda nam się odwrócić ten trend, który dopadł Amerykę już dawno. Ameryka jest 3 razy większa niż powinna być i tam ludzie umierają po prostu na siedząco. Głównie na toalecie, bo nie dadzą rady się wypróżnić, tyle włożyli w siebie jedzenia. Także zachęcam Cię do tego, ja za momencik zajadę i przez to, że jechałem z Tobą tutaj tyle czasu, wysiądę z samochodu, zrobię, załóżmy 20 przysiadów, rozruszam swoje ciało, ponieważ moje ciało w tym momencie się nie ruszało, poza tą ręką, która tutaj troszeczkę chodziła i ewentualnie palcami, które przełączały kierunkowskazy. To tyle na dzisiaj, kochani. Dzięki za wszystkie paluszki i serduszka. Mam nadzieję, że Was zainspirowałem. Podzielcie się tym live'em z innymi. Zmieniajmy nasze życie na lepsze. I żyjmy 100 lat i dłużej. Bardzo łatwo, tak na pstryknięcie ręki. Do zobaczenia. Trzymajcie się cieplutko. Cześć!